No dobra, seria zepsuty silnik. Zaczynamy. Usuwam wszystko z tej strony. Dobra, na razie tak, usuwamy. Tak. Rozebrany ciut dolot. Zdjęta osłona. Wygląda to na razie wszystko tak. Na metki wystawić się nie dało. Silnik zablokowany. Tutaj mamy koło wału i tak. Zrzucamy pasek. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No dobra, zrzuciłem pokrywę zaworów i o. I co my tu widzimy? No i mamy tu przyczynę, proszę bardzo. Popychacz hydrauliczny cylindra numer dwa. Rozpadł się w drobny mak. Minus wałek mamy. Krzywka jest wyrobiona, pobita i tu jest też ułamany kawałek. Pierwszego cylindra wygląda na w miarę, trzeciego. No w ogóle ten wałek to już ma takie przebarwienia tutaj. I tu co tu mamy? Też mamy takie niezłe otarcie. Więc wałek na pewno jest do wymiany. Do wymiany wałek. I pytanie, co jest z głowicą. Bo jak tu sami widzimy, jest rozpierdziel. Zastanawiam, będę się zastanawiał, czy nie kupić po prostu regenerowanej głowicy i się nie pierdolić. Kurwa, sześć stów. Też nic się nie uśmiecha. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, jak się rozbierze głowicę. No dobra. Odkręcone wszystko tutaj rozrząd. Koło rozrządu. Tutaj od pompy do wtryskiwaczy.
Odkręcone. Tutaj pompa wakuum odkręcona. Płyn spuszczony przez termostat. No to w takim bądź razie w sumie to można byłoby jeszcze odkręcić tą pompę tego i można zdejmować głowicę. No, dobra, to lecimy z koksem. Tak, głowica zdjęta i obraz nędzy i rozpaczy. Drugi kompletnie. Pierwszy. Są opiłki. Trzeci lepszy. Też jest kawałek. Czwarty to samo. Wszystkie tłoki do wymiany. Honowanie na pierwszym i czwartym w porządku. Kładzie nieporysowane. Pytanie, jak jest pod drugim. Zaraz to sprawdzimy.